Witamy Państwa serdecznie na kolejnej konferencji prasowej, która jest poświęcona chaosowi, który się wytworzył na pokładzie rządowego samolotu, sławetnego samolotu lecącego z Londynu do Polski z najważniejszymi osobami na pokładzie. Okazuje się, że nikt nie chce wziąć za ten bałagan odpowiedzialności. Wczorajsze tłumaczenia organizatora lotu, czyli KPRM-u, a ściślej mówiąc pani minister Beaty Kempy, są absurdalne. Wczoraj udowodniła wszystkim, że nie zna przepisów prawa, że nie chce wziąć odpowiedzialności za niebezpieczeństwo, potencjalne niebezpieczeństwo, które mogło doprowadzić do tragedii. No i wreszcie okazuje się, że wszystko jest w porządku, że wszystko odbyło się z instrukcją, tajną instrukcją, jak rzecze pani Beata Kempa. A fakty, szanowni państwo, są takie, że na pokład rządowego samolotu wpuszczono więcej osób niż miejsc w tym samolocie. Nie wiemy, co robił przedstawiciel Kancelarii Prezesa Rady Ministrów tam na miejscu i dlaczego dopuścił do takiego chaosu i bałaganu. No i wreszcie, co robił BOR. BOR również ma swoje kompetencje i swoje obowiązki związane z zapewnieniem bezpieczeństwa najważniejszych osób w państwie. Krótko mówiąc, okazuje się, że rządzący po wczorajszych wypowiedziach i dzisiejszych robią sobie kabaret z bezpieczeństwa najważniejszych osób w państwie. Jesteśmy bardzo tragicznie doświadczeni, jeżeli chodzi o niewyciąganie wniosków i o nierespektowanie procedur związanych z organizacją lotów najważniejszych osób w państwie. No i to powinno nas czegoś nauczyć. Poseł Wojciech Król.
Dzień dobry Państwu. Procedury są święte, procedury należy przestrzegać, natomiast żeby przestrzegać procedur, należy je po prostu znać. Pani minister Beata Kempa swoimi wypowiedziami potwierdza, że tych procedur po prostu nie zna. Powołuje się chociażby na cywilną instrukcję HEAD, o której słyszała tylko pani minister Kempa. Jeżeli pani minister twierdzi, że procedury nie zostały złamane, bo może faktycznie nie ma nigdzie wprost napisane, że nie wolno w samolocie lecieć na stojąco, ale jeżeli nie ma takiego zapisu, to czy oznacza, że można? Czy można połączyć dwa samoloty, pasażerów dwóch samolotów w jeden pasażer, w jeden samolot? Proszę pamiętać, drodzy Państwo, o tym, że ten samolot tego dnia był najważniejszym samolotem państwa polskiego. Jak Biuro Ochrony Rządu ma zapewnić ochronę najważniejszych osób w państwie, jeżeli Biuro Ochrony Rządu nie posiada listy pasażerów? Jeśli do samolotu rządowego może wejść każdy?
A przypomnę, że na pokładzie samolotu było co najmniej kilka osób chronionych przez Biuro Ochrony Rządu. Pani premier, wicepremier, minister spraw wewnętrznych i administracji, minister spraw zagranicznych, minister obrony narodowej. Niestety procedury tutaj zawiodły. Kancelaria prezesa Rady Ministrów pod rządami pani minister Beaty Kempy po prostu funkcjonuje nieudolnie.
Marcin Kierwiński.
Szanowni Państwo, to co jest najsmutniejsze w całej tej historii, to to, że nie ma chęci do wyciągnięcia wniosków ze strony <clears throat> ważnych polityków Prawa i Sprawiedliwości. Od wczoraj słyszymy absurdalne wytłumaczenia. Słyszymy o tym, że wszystko odbyło się zgodnie z prawem, zgodnie z polskimi procedurami, a wiemy, że tak nie było, jeżeli chodzi o procedury. Ważne jednak, żeby członkowie rządu ustalili wspólne zeznania, no bo z jednej strony słyszymy o cywilnej instrukcji HEAD od pani minister Kempy, choć wszyscy wiemy, że takowej nie ma. Z drugiej strony pan minister Kownacki obnaża niewiedzę i niekompetencje pani minister Kempy, mówiąc, że instrukcja HEAD jest, ale wojskowa i to jest jedyna instrukcja HEAD, która obowiązuje w państwie polskim. Więc z jednej strony słyszymy, wszystko było świetnie, z drugiej strony widzimy, że ważni urzędnicy państwowi, najważniejsi urzędnicy państwowi nie znają polskich procedur, nie znają polskiego prawa, a więc nie ma w nich nawet chęci do tego, aby wnioski z tego, co zdarzyło się w Londynie, wyciągnąć. Tak jak zapewne Państwo wiecie, pewnie mówiąc o cywilnej instrukcji HEAD, pani minister Kempa myślała o porozumieniu z roku 2011. No, nie jest wprawdzie to porozumienie, nie jest instrukcją HEAD, no to już zostawiam, to pani minister powinna wiedzieć, ale nawet jakbyśmy zajrzeli do tego porozumienia, no to tam jest wszystko bardzo jasno określone. To porozumienie mówi bardzo jasno, że mają stosowane być procedury dla transportu VIP-ów związane charakterystyczne dla statków o statusie HEAD. To jest paragraf 15 tego porozumienia, paragraf 16. Wreszcie cały czas obowiązuje ten zapis, który znajduje się w instrukcji HEAD, to znaczy, że na 24 godziny przed wylotem, najpóźniej, lista pasażerów musi być znana. Ja podkreślam to kolejny raz, bo nie wiem, czy Państwo pamiętacie, ale po katastrofie smoleńskiej, te pierwsze godziny, wtedy też mieliśmy do czynienia z sytuacją, gdy nikt nie wiedział tak naprawdę, jaka jest lista pasażerów. Taki bałagan wtedy panował w kancelarii prezydenta. I to, z czym mamy do czynienia teraz, czyli bałagan w kancelarii premiera, to, że listą gości na pokładzie samolotu tak zmienia się ją ad hoc, to jest naprawdę bardzo, bardzo poważne zagrożenie dla bezpieczeństwa lotu. Ja tak trochę Kontynuując to pytanie, które stawiał dziś publicznie pan poseł Wojciech Król, zapytam się, jak w takim razie osoby, które nie powinny znaleźć się na pokładzie tego samolotu, bo nie były na liście gości, a może były, ale były dopisane, jak przeszły kontrolę pirotechniczną, która przecież musi być dla każdego pasażera samolotu przeprowadzona. No przecież każdy z nas na lotniskach przechodzi kontrolę pirotechniczną, przechodzi przez bramki i wtedy musimy pokazać boarding pass, musimy kartę pokładową pokazać. Jak te osoby, czy były te boardingi wystawione na większą ilość osób, czy może nikt nie sprawdzał tych boardingów? No jeżeli tak by było, że BOR nie sprawdzał tych boardingów, no to powiedziałbym, skala bałaganu, dysfunkcjonalności tego biura porównywalna jest tylko do słynnej sparciałej opony, którą prawie doprowadziła do katastrofy, jeżeli chodzi o limuzynę pana prezydenta. Jesteśmy do państwa dyspozycji.
Ja tylko dodam, że o tym porozumieniu, o którym pan poseł Kierwiński mówi, to porozumienie dotyczy najważniejszych kancelarii polskich instytucji, tak żeby można było dla najważniejszych osób w państwie sprawnie organizować wszystkie wyloty. Ostatnie zdanie refleksji, szanowni państwo. Bezpieczeństwo pod rządami PiS-u, bezpieczeństwo najważniejszych osób w państwie ma charakter czysto teoretyczny i gołym okiem widać, że państwo polskie pod rządami PiS-u nie działa. Jesteśmy do państwa dyspozycji.
Czy jakieś pytania?
Polsat News, prokuratura powinna sama z urzędu jakieś postępowanie, śledztwo, czy może będziecie składać wniosek do prokuratury, no nie wiem, zagrożenie życia tylu osób?
Na pewno Państwowa Komisja Badania Wypadków Lotniczych powinna się zająć tą sprawą, bo poproszę pamiętać, że rolą Państwowej Komisji Badania Wypadków Lotniczych jest także wdrażanie procedur bezpieczeństwa, czy też rekomendowanie procedur bezpieczeństwa. A tutaj niewątpliwie w przypadku próby wystartowania samolotu statku powietrznego bez wyważenia mieliśmy do czynienia z incydentem. A jeżeli chodzi o kwestię prokuratury, tak, uważam, że prokuratura powinna się tą sprawą zająć, bo ten, kto przygotowywał ten lot, sprowadził niebezpieczeństwo, bardzo poważne niebezpieczeństwo na najważniejsze osoby w państwie. My jako posłowie Platformy Obywatelskiej zadaliśmy wiele pytań do pani premier Szydło w interpelacji dotyczącej tego lotu i też będziemy czekali na odpowiedzi na te pytania, ale tak jak mówię, prokuratura powinna zająć się tą sprawą, nie mam co do tego żadnych wątpliwości.